Mały szorcik dedykowany Wioli z pierogi z kimchi i paryska bagieta, czyli sieciówka, która też jest w Korei. I tym razem to jest paryska bagieta w Nowym Jorku na szóstej Avenue. Musimy, o, napis złapać. Jest paryska bagieta. No dobrze, a tu jeszcze szybki rzut oka na shopping court. Czyli takie pawilony jak kiedyś u nas we Wrzeszczu. Na Manhattanie wrzeszczańskim. Zanim nie wybudowali Manhattanu. No widzę.
No nie, zobacz, mozzarella.
O, o, też by się Wioli podobało. No więc pozdrawiamy Wiolę z pierogi z kimchi. Jeszcze w tle słychać The Cure, The Head on the Door. No i to by było na tyle. Świat czekolad. Tu mamy, jak widać, profesorów od przypraw i innych ostrych rzeczy. A to w ogóle jest Bryant Park. I kiermasz świąteczny. A tam gdzieś dalej jest lodowisko. No dobrze, musimy wrócić na specjalne życzenie do czekolad i zobaczyć specjalne czekolady. Nie wiem, co to jest takiego specjalnego. Mało zobaczymy, trochę jest oglądających, ale coś tam zobaczymy. Czapki na razie widzimy. Aha, to jest wszystko z czekolady. Jakieś obcęgi, jakieś inne elementy ze sklepu żelaznego. I śruby. No i to jest, i to jest pomysł. Proszę bardzo. Skrzynka narzędziowa dla każdego.
No. O, a tego pana chyba znamy, no ale... O, jeszcze taki rzut oka. Tam się coś dymi. Bez skojarzeń, proszę. To nie ten budynek i nie ten czas. Mi się przypomina zaraz lodowisko odkryte przy hali Oliwii, na które chodziłam jako dziecko. Coś pięknego. O, fajny pomysł. Teraz po latach to tylko bym musiała z takim bałwankiem jeździć, bo już nic bym nie pamiętała. Ale kiedyś figurówki to był najlepszy mój sport zimowy. O, pingwinki, bałwanki i ja po środku tam. To nie jest jeszcze największe lodowisko. Teraz się wybieramy, żeby zobaczyć najsłynniejsze lodowisko przy Rockefeller Center. Tam, gdzie jest słynna choinka nowojorska, przywożona z, Nor- z Norwegii. A tutaj mamy Bryant Park i lokalną atrakcję. Jakie to fajne i to już odjeżdża. To był ostatni moment, żeby to nagrać. Pojechali. O. Taki szorcik koło Bryant Parku. O, i świąteczny Empire. Raz ponownie. I drugi raz ponownie był. Koło Bryant Park jeszcze raz. Skupisko świe- świetlików, ale przede wszystkim tu jest skupisko świetlików w świątecznych kolorach. To jest Empire jeszcze ponowne, setne ujęcie chyba. O, i ponowne świetliki tam. Tu to jest bardzo mocny świetlik, ale to nas nie interesuje. My idziemy tam, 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 tam daleko. Idziemy w kierunku Times Square.
No dobrze.
Patrz, taki wystryfany ma Bank of America trochę.
Pięknie. Teraz autobus nam to przysłoni. No szkoda, że dzisiaj nie można to kamerą GoPro uwieczniać. Bank of America. America. Jakaś spalenizna znowu. O. Nie każdy będzie tańczył na Sylwestra, niestety. Tak, no wiem. Tak.